Net Promoter Score NPS, mierzenie lojalności i zadowolenia klientów. Net Promoter Score NPS to wskaźnik, który umożliwia mierzenie, jak wielu klientów poleciłoby Twoją markę innym. Badanie NPS jest proste, ale dostarcza cennych informacji na temat poziomu lojalności i satysfakcji klientów, co jest kluczowe dla budowania długoterminowej strategii. Wyniki NPS pomagają zrozumieć, które obszary Twojego biznesu wzbudzają zaufanie, a które wymagają poprawy, co pozwala lepiej dostosować ofertę do potrzeb klientów i wzmacniać ich relacje z marką. Obserwuj profil media4web.pl. Teraz co 3 dni przez rok tłumaczymy hasła marketingu online.